Już 7 lipca zapraszamy do Stada Ogierów Książ, gdzie przez 4 dni w malowniczej scenerii Książańskiego Parku Krajobrazowego odbywać się będą międzynarodowe zawody zaprzęgowe oraz zawody krajowe w powożeniu. Stado Ogierów Książ, należące do Ośrodka Hodowli Zarodowej w Kamieńcu Ząbkowickim, na którego terenie odbywać się będą zawody, jest jedyną w Polsce państwową hodowlą koni rasy śląskiej. Wyhodowane tu zostały konie, które w wielu konkursach zdobywają najwyższe miejsca na mistrzostwach świata. Zapowiada się rywalizacja na wysokim poziomie, wspaniałe pozytywne emocje, a także niepowtarzalna atmosfera. Zapraszamy.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Znajdujemy się na błoniach Stada Ogierów Książ w Książu. Na dzisiaj jest tu pusto, widzimy przeszkody, widzimy czworobok, ale za tydzień, czyli od 7 do 10 lipca, będziemy mieli tu międzynarodowe zawody w powożeniu, zawody krajowe, a także Mistrzostwa Polski w singlach w powożeniu. Także zapraszam serdecznie. Wstęp wolny, będzie dużo atrakcji. Proszę Państwa, będziemy mieli na zawodach Międzynarodowe Towarzystwo, nie tylko z Europy, ale także mamy zaprzęg ze Stanów. Zaprzęgów zarejestrowało się już 99, jest ponad 120 koni, bo są zaprzęgi jednokonne, parokonne, też są czwórki, są też pony, kuce, także cała plejada.